Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na gorąco. Ze mną specjalista od wywiadów po meczu z Limanovią, bo rozmawialiśmy też jesienią, Artur Mizera. Artur, no nie udało nam się to dzisiejsze spotkanie. Seria meczów bez porażki wynosząca dziewięć została przerwana niestety. Straciliśmy bramki po dosyć prostych błędach w obronie. Jak byś to, to samo opisał?
No dzisiaj obie bramki straciliśmy po długich piłkach. Przegraliśmy pojedynki biegowe, chłopaki byli szybsi. No nie leży nam ten rywal, w tym sezonie oba mecze z Limanowią przegraliśmy, więc no jak każde prawo, jak każda seria musi się kiedyś skończyć.
Mieliśmy swoje sytuacje, troszkę mo- kontrowersje mogą budzić dwie nieuznane bramki dla nas, oba, obie po wrzutkach z rzutów wolnych i, i sędzia liniowy podnosił chorągiewkę w górę, uznając, że był spalony. Czy z perspektywy boiska mo- mógłbyś na coś powiedzieć o tych, więcej o tych sytuacjach, czy sam zresztą zdobyłeś gola po jednej z nich?
No z drugiej sytuacji można powiedzieć, że zostałem okradziony z bramki, aczkolwiek no nie wiem, czy tam był na pewno spalony. Zobaczymy wszystko na skrócie. Mam nadzieję, że będzie to widoczne.
Już w środę wielki mecz, można powiedzieć, bo no, uznałbym go najważniejszym w tym sezonie. Walczymy o kolejny finał Wojewódzkiego Pucharu Polski. Gramy u siebie z L K S-em Jawiszowice. E, zapowiada się bardzo ciekawa walka. Z tego co wiem, rywale też się mobilizują na ten mecz. E, chcą się pokazać z jak najlepszej strony. Co, co my pokażemy na boisku?
No, tak jak powiedziałeś, jest to chyba już najważniejszy mecz, ponieważ no, w lidze walczymy do samego końca, ale jak największą lekotę. Aczkolwiek no, gramy w półfinale, możemy powtórzyć sukces z tamtego roku, a może nawet coś więcej, jeżeli by się udało, także na pewno w środę będziemy walczyć do samego końca.
Tak jest, więc zachęcamy bardzo wszystkich kibiców, żeby przyjść w środę na stadion i, i wspierać naszych chłopaków dopingiem. Dzięki wielkie za dzisiejszą rozmowę i za występ.
Dzięki, zapraszamy wszystkich.
Trzymaj się.
K S B Info.